Siemanko, Dobermanek z tej strony. Trochę rozczochrany, ale to dlatego, że jechałem motorem od kasku. Jestem u siebie już na polach, na tych, co mam pozwolenia. Marcin dzwonił, że już obrobione, wszystko porobione i mogę wskakiwać, jeżeli mam ochotę i czas. Także co? Do pierwszego dołeczka, trzymajcie się, hej. No i trzeci dołeczek. Tamtych sam złom był. I coś wyskoczyło. Co tu mamy? Pewnie Boratini. O, ja cię kręcę, jaki placek. Ale raczej to była boratynka. Szkoda, no ale co? Monetka jest. Elegancko. Lecimy dalej, pokręcimy się tutaj wokół tego miejsca, może wyjdą jakieś ładniejsze. Do następnego. Po klątwie poszukiwacza <laughs> złamał się szpodelek, ale co zrobić? Trafiłem w końcu coś. Trochę pochodziłem, nic nie wychodziło. No mam nadzieję, że to nie jest końcówka od tubki baterii. Ale co tu będzie? Fenol. Fenolek? Tak, jeden fenolek. Nie wiem, czy widać, ale to jest 100% jeden fenolek. Teraz trochę oczyszczę. Tak, jedyneczka. Jedyneczka. Jeden fening. Także bez fenola nie wracam. <laughs> Zajazd, bo zajazd. No ale zawsze jest. Nawet widać 1945 albo 1940, nie wiem dokładnie. Nie wiem, 42 może, nie wiem, nie widzę dokładnie. No ale fajnie. Trochę przeszedłem, bo od alei aż tu same śmieci wyskakiwały. Mówię, nie będę nagrywał, bo bez sensu. O, teraz widać pięknie gapę. 1942. Tak, 42. No i super, dobra, lecimy dalej. Kolejny dołeczek i wyskoczył guziczek cywilny. Tak.
Jest guziczek cywilny. Niestety nic na nim nie ma. Ale to nic. Zawsze cieszy. Myślałem, że monetka, ale jednak to guziczek. No nic, lecimy do następnego. No i słuchajcie, jak na razie szczęście mi dopisuje, chociaż trochę się nakopię tego syfu, że tak powiem. I zobaczcie, co tu mamy. Sam jestem ciekaw. Co to mamy? Co tu mamy? Guziczek. Tak? Guziczek, no, ale jaki? O kurde. No poczekajcie. Zaraz się włączę. Ciężko stwierdzić, co to za guzik, bo niestety jest zajechany. Jak widać. No, może coś z tego będzie, go wymoczę ładnie w domu. Może coś tam się uda odczytać, ale raczej wątpię. No trudno, to nic. Jakoś sobie radzę. <laughs> Wynalazkiem. Dobra, to do następnego, chyba że się nic nie trafi. Kolejna monetka. 20 groszy PRL. 1973. No i super. <laughs> Dzisiaj trochę i wskoczyło już. Może nie ma takiego szału, ale jak na razie chodzę godzinę i coś wyskakuje. No nic, lecimy dalej. Maszyna stoi i czeka na mnie. Dużo nie zostało czasu, także ruszam, nie czekam. Szybkie podsumowanie półtora godzinnego chodzenia. Plomba i gaciuch, tego nie nagrywałem, bo to z początku trafiłem. 20 groszy PRL, jeden fenolek. No i te dwa guziczki. Proszę bardzo. O, to jakaś nawet sygnaturka jest teraz widać. No to do wyczyszczenia. No nic. Do następnego. Trzymajcie się. Hej. Szybkie podsumowanie półtora godzinnego chodzenia. Plomba i gaciuch, tego nie nagrywałem, bo to z początku trafiłem. 20 groszy PRL, jeden fenolek. No i te dwa guziczki. Proszę bardzo. O, to jakaś nawet sygnaturka jest teraz widać. No to do wyczyszczenia. No nic. Do następnego. Trzymajcie się.